No teraz przechodzimy przez ten gips. Zapora, taka tama z kamieni na Nysie Szalonej. A to most na tej drugiej stronie, w Jaworze. No dobra. Z tego co wiem, to ten most drugi, tam trochę dalej, głębiej, to niemiecki most, czyli z czasu jeszcze przed drugiej wojny światowej. A drugi most był zbudowany już, no nie pamiętam dokładnie w którym roku, ale chyba w siedemdziesiątym którymś roku, albo coś koło tego, przez głównie tam, co to budował Tadeusz Szczerba, z tego co wiem. Był krótkofalowcem, S P sześć India Mike miał znak. A taka ciekawostka może. Z tego co wiem. Tam gdzieś jest tabliczka nawet upamiętniająca to. Także mówię tutaj tylko taka ciekawostka. To tyle. Pozdrawiam. dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.